Masowa produkcja będzie.
No. Nie ma żartów.
Z dokładnością do dwóch milimetrów.
No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj z rana dojarnia jeszcze się myje. Wgoniliśmy dwie krowy na sprzedaż. Jedna, jedna już jest y, starsza, słabsza. Y, miała zapalenie. Karencja teraz minęła i będziemy ją sprzedawać, bo no dosyć mocno ją, y, że tak powiem, położyło i już prawdopodobnie no jest starsza, już, już sobie nie, niestety nie poradzi. A ta y, jest jeszcze w miarę dobrej kondycji, ale komórki y, ma dosyć wysokie od bardzo długiego czasu. Także ostatnio sprawdziliśmy ją na cielność, nie jest cielna, także y, sprzedajemy. Wyjeżdżają dzisiaj, za parę godzin mają być. Brat już robi oprzątek. Ja zaraz się zabieram za karmienie. No a dzisiaj yy, będziemy robić tutaj w dojarni. W dojarni, w warsztacie. Plan jest taki, żeby wysprzątać warsztat najpierw, bo przez ostatni czas bałagan się niezły zrobił. Tutaj nawet choinka jeszcze jest do spalenia, także będziemy ją palić, kartony do spalenia. Trzeba trochę ogarnąć tutaj i, i dzisiaj i dzisiaj z... spokojnie. I dzisiaj zrobimy stół spawalniczy. Konkretnie stół spawalniczy pod słupki graniczne. Później jeszcze zobaczycie co i jak. A najpierw, najpierw muszę, muszę nakarmić krowy. Poczekam, aż brat, brat skończy oprzątek. To już tam za chwilę będzie miał. I ten. I zrobimy karmę i będziemy się zabierać tutaj za temat w warsztacie.
Dobra, krowy nakarmione. No ogólnie przyjechał kurier. Wczoraj rano zamawiałem. Dzisiaj przyszło. Dobra, zaraz sprawdzimy, czy będzie pasować. Są to końcówki do, do tej pompy Dody. Dobra. Wydaje się, że zamówiłem dobre, bo to jest stare kolanko. To ogólnie był taki de dekel i do tego e, tata dał dospawać taką ru rurę grubościenną, ale tutaj była cienka i wiadomo, nie było to pomalowane, zabezpieczone. Zaczęło tutaj gnić i przegniło się. Ja teraz zamówiłem takie kolanko, bo nie mieli takiego, że bezpośrednio pod wąż mogę podłączyć. Yy, dlatego zamówiłem takie kolanko, plus jeszcze tu mam yy, taką część, co wchodzi do rury, jest prosty przyłącze takie. Trochę kosztowało, ale teraz jest to już ocynkowane. Nie będzie, nie będzie to gniło i będzie też łatwiej założyć na ten, na pompę. Otworzymy. Zaraz te śmieci od razu do pieca. No. Dobra. Ci.
No. Jest to ogólnie dwusetka. Także to są grube, grube węże. Dobra, dla pewności wezmę tą lżejszą, bo tutaj ta, ta waży siedemnaście kilo. Jeszcze jak z wężem czy coś, to już w ogóle masakra. Później sobie weźmiemy węża i nałożymy jeszcze opaski. Teoretycznie muszę... Nie wiem, czy ta stara opaska tam jeszcze jest dobra. Jak on, ja już nie pamiętam, jak ona tam wygląda. No ale zaraz zobaczymy. To dekel taki. Dobra. Zeszło. Teraz czy to tutaj będzie pasować? Dobra. Oż kur... Mm. Co jest? Tak wygląda, jakby tutaj ten cypek był za długi. Nie wiem teraz. Zgłupiałem. Kurde, nie założę. Ale idziemy tam zobaczyć. Pójdziemy tam do tamtego. Bez kitu tutaj też tak ciężko wchodzi. Powinno tak ciężko? Nie zamknę tego. Chodzimy.
Dobra, co jest grane z tym? Przecież to powinno pasować do siebie. Dobra, mniejsza z tym. Trzeba będzie po prostu przez rurę to spinać. Bez uszczelki pójdzie. Sprawdziłem. Z uszczelką trochę ciężej. Dobra, najpierw zaczniemy tu od tego, żeby rozpalić w piecu, spalić te śmieci. Dobra. A to na razie niech tu. Kurde, ciężkie. Na razie niech leży tu. No, tego nie będę wyrzucał na złom, bo będę y, chciał spróbować, jak będziemy szambo mieszać, po prostu nałożyć tą końcówkę i takim dużym strumieniem mieszać i zobaczymy, jak to będzie szło. A teraz zaczynamy z warsztatem. No i dobra, włożyłem akumulator, ale rozładowany. Teraz go ładuję. Dobra, się ładuje. O, no teraz się ładuje. Także niech się ładuje. Po przerwie się go odpali, się wyjedzie na chwilę. I ten. I się zamiecie tutaj. No już tak mniej więcej ogarnięte. Tutaj. Także no tylko zostało wyjechać ciągnikiem. Pozamiatać to wszystko.
I tyle. I będzie można robić stół do spawania. Także co? Ja teraz idę na przerwę, bo już jest, już jest druga. Także widzimy się później. No i dobra, jesteśmy po przerwie. Spróbujemy odpalić ten ciągnik. Wyjedziemy i ten, zamieciemy i zabieramy się za stół. No, pokrowy coś nie przyjeżdżają, nie wiem czemu. A czekaj. No. Kurde. Bo to jest ten dobry akumulator? Hmm. Hmm. Coś nie chce. No. Nie. No coś ta wskazówka teraz. Dobra, to na razie zostawimy to. Nie wiem czemu to tak. To wskazówka w ogóle tu spadła. Tak jakby nie ładuje teraz.
Czekaj. Będzie coś...
To powinno działać. Nic.
Szans też już stary.
Hmm.
O, brat weźmie drugi prostownik. Ja w międzyczasie wezmę płytę, wyciągnę, z którego będę chciał ten stół zrobić. Także... Ups. Dobra, mamy. Mamy to. No i dobra. Czekajcie, ta ładowarka ma rozłączanie akumulatora? Ma. Dobra. Odlicza czy nie odlicza? Zaraz zobaczymy.
Najpierw tu trzeba będzie... O!
Akus trup.
Co?
Akus to trup.
Jo? No jo. Trzeba będzie... Czy, czy ten nie siedział w nim? Nie wiem w sumie skąd ten akumulator.
Raczej nie.
Ten najpierw... Chyba nie pęknie, co tutaj?
Ja nawet nie wiem, co takie zrobić.
Ten, najpierw chcę tutaj plazmą odciąć te trójkąty. Tutaj, nie? I wtedy... Nie, myślałem może na tamte stojaki, żeby się położyło. I wtedy przynieść jedną połówkę tego słupa, nie? I zrobić formę na to i... I tyle. Jaki ładny kolor. Ten akumulator odłączam od tego. Tylko nie wiem, czy już... Nie pokazuje, że odłącza, ale żadnego odliczania nie ma. Jak w te czwórce. Bo tu, tu żem już chciał, no. Boszem tylko... Tylko muszę tutaj te boki jeszcze. Dobra. Się przygotuję plazmę i tyle. No i dobra, odwaliliśmy taką prowizorkę. Trzymać trzyma. Stół jest prosto sztywny. Teraz trzeba tu odciąć ten, ten uchwyt, bo i tak już pękł. Także, no i kładziemy to na stół. Tego słupa. Tu trzeba będzie odciąć. I tyle. Dobra, bierzemy się do roboty. A, chyba przyjechali po krowy. E! Dobra. Przyjechali po krowy ze spętu. Ciężarówka jest, także ładujemy najpierw krowy. Dobra, to już położyliśmy. Teraz zaznaczę, gdzie to przychodzi. Zeszlifuję się farbę i ten. Czy nie ściągamy, tak po prostu delikatnie zeszlifować przy tym i pospawać? Bo to aż tak mocno przyspawane nie musi być, nie?
Ja jestem ciekawy.
No.
Powiedz mi, czy jakbyś to ściągnął i wziął innego słupa, raczej nie wlazł.
No ale to już będziemy robić wszystko pod to, nie?
Nie.
Chociaż z ciekawości można wziąć.
Gdzieś co do milimetra, to, to też nie musi być nie? Takie samo.
No nie, ale żeby te uchwyty by...
Przesady.
Ale to nie chodzi o to, żeby było takie same, tylko żeby łatwiej było, nie?
Tylko żeby było łatwiej. A nie tak, że źle utniesz mi, przełożysz i będzie tutaj taka przerwa i będę musiał to wtedy lepić.
No to wtedy trzeba będzie lepić.
No właśnie.
Ale możemy też zrobić tak, że yy, ten, to to zrobimy tak. Wtedy po prostu będzie można odhaczyć. Wiesz, tego nie będzie, nie? Położysz najpierw długie tu. Odhaczysz. Yy, będziesz tu miał wymiar. Wiesz, narysowany i wtedy...
Mhm.
Chociaż jak ten, jak ja zrobię sobie przyrząd, że pod tym kątem idealnie będę mógł odrysować. To wtedy ten. Też będzie się lepiej cięło, nie? Dobra, to trzeba teraz to pospawać i tyle. Tu chyba, chyba że tutaj tak zrobić.
No i dobra, już mamy praktycznie gotowe, tylko jeszcze takie te małe profile wytniemy, trzy, żeby tutaj ładnie przyspawać i będzie już.
Masowa produkcja będzie.
No. Nie ma żartów.
Z dokładnością do dwóch milimetrów.
A czemu do dwóch? Co?
Co?
Co do milimetra będzie dokładne.
Bądźmy realni, chętnie.
Bądźmy realni. Ja jestem jak najbardziej realny.
Do dwóch.
No, no.
No wiesz, przeciętnie to będzie zero przecinek pięć.
No. Dobra. Dobra. Młotek tylko odstawić. Szlifierka.
Ostatni raz chyba spawałem rok temu.
No. No w tym, w tym roku na pewno nie spawałeś.
To, że spawy jeszcze jako tako wyglądają.
Nie no, spawy dobrze wyglądają.
Będzie.
I Jan.
No. Dobra. No a dzisiaj to by było wszystko. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. I do następnego.
Zepsułeś.
<laughs>
Zepsułeś.